Pogoda dopisuje. Znowu wyruszyłem do Radomia. Dzisiaj zaczniemy sobie od tyłu. A dlaczego Nygus od tyłu? Bo ja lubię od tyłu. Każdy lubi inaczej, ktoś lubi po bożemu, ja lubię od tyłu. Witam Was wszystkich. Przypominam, pod filmami jest numer konta zrzutka. Zbieramy kaskę na paliwko właśnie na takie wypady, żebym mógł dla Was troszeczkę poplądrować w innych miastach autokomisy. Jak wiecie, u mnie w Skarżysku jest jeden komis, w którym za wiele się nie zmienia. Łapy, komentarze mile widziane. No i pamiętaj, reklam nie przewijamy. Grosz do grosza i będzie kokosza, jakaś buła dla Nygusa czasami też się należy. Chociaż moi widzowie są tak szczodrzy, że zabieram ze sobą bułeczki na drogę. No, bo bym tutaj chyba opadł z sił. Kontakt do sprzedawcy pokażę potem. Delikatne pęknięcie pod zderzakiem. Avensador. Muszę wam powiedzieć, ze swojego Avensadora jestem zadowolony. Lekka rdzawka, będę za nim tęsknił, jak go sprzedam. Lubię swojego starego Avensiza. Wsiadam, jadę, nie mam żadnych problemów. No, poza tym, że jest odłączony ABS. Dwie kontrolki się świecą, ale nie przeszkadza to w jeździe. Lepiej, żeby się dwie kontrolki świeciły od hamulców, niż mami w trakcie hamowania pedał hamulca wpadać w podłogę. No, tak to jest, słuchajcie, z tymi samochodami, że póki wszystko sprawne, środek czysty i zadbany. Pomaga to w jeździe, ale jak się spierniczy, to może dojść do jakiejś niemiłej sytuacji. 18 900, 1.8 benzynka, 227 przejechane, 2008 rocznik, 126 koni. Dobry do gazu. Już zostały te silniki poprawione w tych rocznikach. Wcześniej miały problemy z konsumpcją oleju, chociaż bardziej dwulitrówki miały tą przypadłość. Mondziak. 19 900, 2 litry benzyna, rok 10, 260 przejechane, 145 kuni.
Dobry silniczek. Można też zagazować. Tyle, że trzeba częściej troszeczkę robić regulację luzów zaworowych. Skrzynia manualna piąteczka, środek czysty i zadbany. Podobno nawet nie tak często trzeba robić tą regulację luzów, o ile wymienia się częściej olej w silniku. Przeważnie właśnie są problemy z luzami zaworowymi, jeśli ktoś rzadko wymienia olej. No i się zaleca, żeby kupić najlepiej bez gazu, samemu sobie gaziutek założyć. Wtedy przez pierwsze 60-70 tysięcy kilometrów masz zupełny spokój. Nie wygląda Mondziak źle. 260 nalatane, troszeczkę ma, ale prezentuje się dosyć ładnie. 17 900, 2 litry diesel, rok 2008, 238 przejechane, 140 koni, HDI. Środek czysty, zadbany. Dupka mu tutaj coś opadła. Niziutko. Nygus, przecież chciałeś zacząć od tyłu, to lepiej, że jest niziutko. Biedrona. Biedrona przynosi szczęście. Podobno. Dobrze, że bociana tutaj nigdzie nie widzę, bo bym zamiast nagrywać dla was filmiki, biegał z wózeczkiem na spacery z małym Nygusem albo małą Nyguską. <laughs> Hehe. Nygus, ty strzelasz ślepakami. Do tej pory to już byś coś zmajstrował. Ciekawy środek ma ta Fiesta, nieraz już była na filmikach. Poczciwe wozidło na dojazdy do pracy, dzieci do przedszkola, zakupy 9900, 1.3 benzynka 2007, 226 przejechane, 70 koni. Nygus, co z tym Porsche Cayennem? Dostałem zdjęcia od tej pani z Ukrainy, ale to może zrobię dla was osobny odcinek. Troszeczkę poczytałem komentarze pod tym filmikiem, gdzie dzwoniłem o to auto. No i oczywiście niektórzy znowu się osrali w komentarzach, jak zawsze. 12 900, 1.4 benzyna 2007, 170 przejechane, 78 koni. Chyba 77. Nie wiem, sprzedawca tutaj Chyba dorzuca jednego konia od siebie. Nie wiem, skąd mu się to bierze, ale momentami tutaj zajeżdża. Jak zawieje. Tak jakby była tutaj w pobliżu jakaś stadnina. Także może ma jakieś konie i dorzuca do samochodu gratis. <laughs> Hehe. Oktawka. Co? Superb. TDI. Myślałem, że oktawka. W sumie troszkę podobne, tylko Superb sporo większy. 6 biegów, manual. Kiedyś chyba nawet w niej siedziałem. Nagrywałem to dla Was. Ładna oponka. Nexen 39900. Rok 13, 140 koni, 2 litry diesel. Przejechane 211. Nie mój kolor. Dosyć, że się nagrzewa, to jeszcze strasznie się brudzi, ale nie wygląda Superb najgorzej. Asterka 22900, 1.6 benzynka, 2009, 240 przejechane, 116 kunia. Skrzynia piąteczka, czyli mniej awaryjna, jak wiadomo, szósteczki lubiły się w nich wysypać. Ładna oponka Matador. Jeszcze byka tylko brakuje. Matadory założone, a silnik tylko 116 kunia. A opony Matador jak na byka. Nie wygląda źle ta bryka, słuchajcie. Dosyć zadbany samochód. Toyota też już kiedyś była chyba na filmiku, z tego co kojarzę. 45900, 1.8 hybryda. Rok 13, 100 koni, 214 przelatane. Oponka dosyć ładna, widzę tarcza, rantów nie ma. W środku jasna skóra. Oczywiście w automacie, jak to hybryda. Nie wiem czemu. Piszcie właściwie w komentarzach, dlaczego wszystkie elektryki, hybrydy i te wynalazki, czemu one zawsze są w automatach? Zastanawia mnie to, czemu nie ma w manualu. Spotkaliście hybrydę kiedyś w manualu? Bo ja osobiście nie. Mamy Hyundai'a. Ładna opona. Wizualnie póki co bez zastrzeżeń. W środku skóra. Skrzynia szósteczka manualna. Z tego co widzę. Coś tutaj zderzak. Nie wiem, wyskoczył z zaczepów czy co?
Wizualnie nie najgorzej, poza tym zderzakiem do tej pory. No gdzieś tam jakiś niewielki odprysk można znaleźć. 58 900, 1.6 benzynka, rok 15, 135 koni, 132 przejechane. Czyli silnik GDI, prosta jednostka w sumie. Można zagazować. Nie jest zły. Asterka w kombi. Oponka jeszcze dosyć galanta. 31 700. Rok 13, 140 koni, 1.4 turbo benzyna. 219 nalatane. I skrzynia, z tego co widzę, szósteczka. Czyli już ta bardziej wadliwa. Lubią się wyrabiać w tej szósteczce łożyska. Podobno trzeba częściej olej w skrzyni wymieniać, o czym ludzie nie wiedzieli. No i <clears throat> poprzedni właściciele często zawalali sprawę, a potem były problemy. Kolejny iX35, dwie sztuki tutaj stoją identyczne, nawet chyba alusy mają identyczne. Czy ja tutaj widzę wgniotka? Nie, to jest takie przetłoczenie. Ten jest na półskórach w manualu. Delikatna ryska, może da się to spolerować. No, skubańce identyczne. Nie wiem, czy kupił gdzieś dwie pofirmówki, czy o co tutaj chodzi. Tamten kosztował 58 900, a ten 49 900. Rok 13, 1.6 benzynka, 135 koni, 145 przejechane. Ten jest na pełnych skórach. Rok 15 i troszkę niższy przebieg. No, cena prawie różnica 10 tysięcy złotych. Oponka również dosyć ładna. No i Kuga. Kuga była już na moim filmiku, nawet w tej bryczce siedziałem. Kolorek bardzo ładny. Prezentuje się ładnie, fajne ma to przetłoczenie tutaj na masce, zobaczcie.
Generalnie ładnie się bryczka prezentuje. Siedziałem w środku, ale dla mnie ten tunel środkowy za mocno rozbudowany, no i niestety prawa noga cały czas haczy mi o tunel środkowy. Czego bardzo nie lubię. 43 900. 2 litry diesel, rok 13, 140 koni, 243 przelatane. Wizualnie ładny samochód. Na półskórach, w manualu. Może komuś to tutaj delikatny wgniotek teraz zauważyłem. Może komuś to nie przeszkadza, jak ma krótsze nogi albo ma jakąś inną pozycję za kierownicą. Dobra, zrobię sobie króciutką przerwę, podzielimy ten odcinek na dwie części, bo będzie za długo. A moi widzowie są bardzo niecierpliwi w gorącej wodzie kąpani. Także kontakt wkleję Wam tutaj pod filmikiem i polecimy resztę. Pozdrawiam.